Mariusz Asztemborski, kapitan, zawodnik znowu Stal Zawadzkie.
Stal Zawadzkie. Jakie odczucia po meczu?
Znaczy odczucia, przyjechaliśmy tutaj na, chyba nie będę ukrywać, po, po wygraną, aczkolwiek widzieliśmy, że jesteśmy, przyjeżdżamy też do lidera drugiej grupy klasowej. Wiedzieliśmy, że będzie ciężko i było ciężko oczywiście, do tego warunki były jakie były, nie sprzyjały, boisko ciężkie do grania. No udało się wygrać jeden zero, rezerwa pograła, gramy dalej.
Uważa pan, że wynik jest sprawiedliwy?
Z wyniku meczu, powiem tak, sytuacji może mieliśmy więcej, strzału na bramkę więcej, zasłużenie wygraliśmy.
Chce pan kogoś pozdrowić?
Oczywiście chciałbym pozdrowić przede wszystkim trenera Raszowej, pana Adama Hołdę i tutaj prezesa, powiem po imieniu. Panie prezesie, już tak, tak mogę, pozdrawiam i, i wszystkich zawodników życzę powodzenia w przyszłym sezonie i życzę awansu.
<laughs> Nasz, nasz prezes to tak, tak po waszemu się tak nazywa, nie?
Tak jak, tak po naszemu, ja wiem, ja wiem, że po naszemu.
<laughs> Dobrze, no, dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.